Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej komunikacyjnej lekcji języka niemieckiego na moim kanale. W pierwszej kolejności chciałbym Wam bardzo podziękować za Waszą obecność, za to, że jesteście, że tworzycie naszą grupę do nauki niemieckiego. Jest już nas ponad 1200 subskrybentów, z czego się bardzo, bardzo cieszę. W związku z tym chciałbym zapowiedzieć taki mały film niespodziankę. Będzie to Q&A, czyli Wasze pytania, moje odpowiedzi na temat mojego bycia nauczycielem, mojego kanału, jak powstał i dlaczego, więc możecie się już cieszyć. Film pojawi się, jeżeli osiągniemy 1500 subskrybentów, więc mam nadzieję, że stanie się to bardzo szybko. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Jeżeli Twoim celem jest mówić po niemiecku, zacząć mówić po niemiecku, a nie tylko uczyć się gramatyki bez końca i być wiecznie początkującym. Nie przedłużając, przejdźmy do dzisiejszej lekcji. Dzisiejszym tematem będą czasowniki zakończone na ieren. Opowiemy sobie o nich w kontekście czasu przeszłego Perfekt. A jeżeli chodzi o słownictwo i tematykę, to będzie trochę o mediach społecznościowych, czy ogólnie o mediach, jak powiedzieć, że wysyłamy coś przez dane medium. Tak jak zwykle zaczniemy od dialogu, potem słownictwo, gramatyka i na końcu najważniejsza część, część komunikacyjna, czyli zastosowanie nowo poznanego słownictwa oraz gramatyki. Zaczynajmy. Ich habe eine Frage. Hast du schon mit deiner Mutter telefoniert? Ja, ich habe schon mit ihr telefoniert. Hast du das Rezept für den Apfelkuchen bekommen? Ja, meine Mutter hat es fotografiert und mir per WhatsApp geschickt. Das ist super. Hast du es schon ausprobiert? Nein, noch nicht. Den Kuchen backe ich erst morgen. Ich bin gespannt. I słownictwo. Eine Frage haben, mieć pytanie, telefonieren mit, telefonować z kimś, fotografieren, fotografować, zrobić zdjęcie, ausprobieren, wypróbować, schon, już, mit meiner Mutter, z moją mamą, mit ihr, z nią, ein Rezept für, das Rezept für, przepis na coś, ein Rezept bekommen, dostać przepis, dostać jakiś przepis, ein Apfelkuchen, der Apfelkuchen, ciasto z jabłkami. W słowie Frage, a jest długie, wymawiamy Frage.
Jeżeli mowa o tych czasownikach zakończonych na ieren, są to, jak już powiedziałem, czasowniki zazwyczaj z języków obcych, które występują także w innych językach, na przykład w polskim też, fotografować, fotografieren, telefonować, telefonieren. I jeżeli ten czasownik jest sam, bez przedrostka, to akcent pada na przedostatnią sylabę, czyli tak jak tutaj zaznaczyłem na żółto, telefonieren, fotografieren, a nie na pierwszą sylabę, tak jak to jest zazwyczaj w takich rdzenno-niemieckich czasownikach. Jeżeli mamy przedrostek, to akcent pada oczywiście na przedrostek, jeżeli jest to czasownik, powiedzmy, rozdzielnie złożony, czyli ausprobieren, ausprobieren. Tutaj źle zaznaczyłem, rozpędziłem się, nie założyłem, że tam jest to aus z przodu, więc proszę nie zwracać na to uwagi. W słowie Rezept akcentowana jest druga sylaba, czyli nie tak typowo po niemiecku pierwsza sylaba, czyli nie mówimy recept, tylko Rezept, Rezept. Druga część słownictwa. Per WhatsApp schicken, wysłać przez WhatsApp. Nein, noch nicht. Nie, jeszcze nie. Ich bin gespannt. Jestem ciekawy, ciekawa. Gespannt w dosłownym znaczeniu napięty, natężony. Einen Kuchen backen, den Kuchen backen, piec ciasto, upiec ciasto. Erst morgen, dopiero jutro. W słowie schicken występuje krótkie i, które jest wymawiane bardziej jako polskie i, a nie, bardziej jako polskie y, a nie i, dlatego schicken, a nie schicken. W słowie nicht także krótkie i, czyli nicht, a nie nicht. I w słowie bin także krótkie i, czyli bin, a nie bin. Jeżeli chcesz się czegoś więcej dowiedzieć na temat wymowy, do mojej playlisty Wymowa na moim kanale. Tam znajdziesz między innymi wymowę samogłosek długich i krótkich w niemieckim oraz umlautów. I teraz czasowniki właśnie zakończone na ieren w języku niemieckim. Tak jak już wcześniej wspomniałem, są to czasowniki zazwyczaj pochodzące z innych języków i jeżeli chodzi o czas perfekt, jest tam taki mały wyjątek. Powtórzmy sobie najpierw ogólną zasadę, jak tworzymy czas przeszły perfekt. Do tego potrzebujemy słówka posiłkowego, albo haben, albo sein. Jaka jest różnica? O tym było już w ostatniej lekcji, więc zapraszam także do jej obejrzenia. I na końcu zdania, na samym końcu stoi tak zwana taka specjalna forma utworzona od tego czasownika treściowego, która nazywa się Partizip 2, Na polski jest to imiesłów czynny czasu przeszłego, przepraszam, imiesłów bierny czasu przeszłego. O tak, imiesłów bierny czasu przeszłego. I tworzymy go tak, że dodajemy w takiej, powiedzmy, ogólnym sensie, dodajemy przedrostek GE, czyli G, potem temat i na końcu końcówka T. Jeżeli jest to czasownik regularny, tak tutaj na przykład geschickt, albo końcówka EN, jeżeli jest to czasownik nieregularny. Jeżeli chodzi o czasowniki z ieren, to zobaczmy, jak tworzymy właśnie ten Partizip 2, czyli ten imiesłów bierny czasu przeszłego. Parę przykładów. Sie hat das Rezept fotografiert. Ich habe mit ihr telefoniert. I jak widzicie, końcówka jest T, tak jak przy czasownikach regularnych, ale dużym wyjątkiem jest, że te czasowniki nie mają przedrostka G, czyli po prostu jest tylko końcówka T. Hat fotografiert, habe telefoniert. Jeżeli chodzi o czasowniki rozdzielnie złożone, to oczywiście tego G też nie ma. Tak jak już powiedziałem w jednej z poprzedniej lekcji, żeby sobie to dobrze zapamiętać, możemy te formy, Partizip 2 tworzyć w taki sposób, że odetniemy sobie ten przedrostek, weźmiemy czasownik wyjściowy, tak jak tutaj na przykład czasownik probieren, utworzymy Partizip 2, czyli probieren, probiert i potem znowu ten przedrostek wraca, czyli ausprobieren i ausprobiert, czyli bierzemy tylko ten przedrostek i tą formę wyjściową czasu przeszłego. Czyli nie dodajemy tam już żadnego G, ponieważ jeżeli tego G w tej formie wyjściowej nie ma, czyli nie ma geprobiert, dlatego nie może też być ausgeprobiert. Jak jest forma wyjściowa probiert, to musi być ausprobiert. Hast du das Rezept ausprobiert? I tak będzie brzmiało zdanie właśnie z czasownikiem rozdzielnie złożonym. Przejdźmy teraz do mediów, tak jak zapowiedziałem we wstępie. Często właśnie w języku współczesnym, w takim języku, który tutaj w Niemczech jest mówiony, bo mieszkam w Niemczech już też kilkanaście lat, może nawet. Często właśnie mówimy, że wyślemy coś przez WhatsApp, czy wyślemy coś tam przez jakieś inne medium. I aby to powiedzieć, bardzo często jest używane takie wyrażenie z tym słówkiem per. To słówko samo nie ma znaczenia takiego dosłownego, to pochodzi też z języka łacińskiego i po polsku możemy też powiedzieć przez.
Na przykład ich schicke dir das per WhatsApp, czyli per WhatsApp, przez WhatsApp. Ich schicke dir das per Telefon, czyli wyślę ci to przez telefon, w sensie na przykład jako zdjęcie. Ich schicke dir das per Mail oder per E-Mail, czyli wyślę ci to przez maila, mailem. Ich schicke dir das per Facebook, wyślę ci to na Facebooku czy na Facebooka. Ich schicke dir das per SMS. SMS już nie są tak używane tak jak wcześniej, 20 lat temu, ale można też powiedzieć, wyślę ci to przez SMS-a. Można też oczywiście powiedzieć, ich schicke dir das per Post, czyli wyślę ci to pocztą, taką tradycyjną, w kopercie ze znaczkiem pocztowym, albo ich schicke dir das per Instagram, czyli wyślę ci to przez Instagram. Tutaj jeszcze podałem dwa inne przykłady, takie często używane w języku niemieckim, które słyszę na ulicy albo w pracy. Schick mir das per, czyli schick mir das per E-Mail, wyślij mi to mailem, czy przyślij mi to mailem. I ostatnie wyrażenie, ich habe dir das per Mail geschickt, czyli wysłałem, czy wysłałam ci to przez maila. Tutaj oczywiście te czerwone słowa można używać zamiennie w każdym z tych trzech zdań. I taka jeszcze mała różnica, bo wiem z moich kursów, że często jest właśnie uczniowie czy uczennice pytają się, jaka jest różnica pomiędzy anrufen a telefonieren. Jest tam mała różnica gramatyczna, ponieważ anrufen łączy się tylko z akuzatywem i jeżeli to tłumaczymy na polski, to oczywiście tłumaczymy zadzwonić do kogoś, zadzwonić do kogoś, czyli mamy tutaj na myśli tę czynność, że podnoszę słuchawkę, wybieram numer i po prostu próbuję do kogoś zadzwonić, czyli próbuję kogoś, że tak powiem, złapać na telefon. Tutaj w nawiasie jeszcze dopisałem to takie dosłowne tłumaczenie z języka niemieckiego, czyli przywołać kogoś telefonicznie, przywołać kogoś do telefonu. I tu właśnie w tym polskim wyrażeniu widzicie też jest akuzatyw, czyli anrufen. Anrufen, czyli przywołać kogo co, daną osobę, czyli przywołuję, tak jak na przykład tutaj, ich rufe meinen Vater morgen an. W takim wolnym tłumaczeniu brzmi to zadzwonię do mojego taty jutro, czy dzwonię do mojego taty jutro, a w tym właśnie takim znaczeniu dosłownym brzmiałoby to przywołam mojego tatę jutro do telefonu, czyli przywołam kogo co, mojego tatę. Dlatego jest tutaj w niemieckim akuzatyw. I czas przeszły. Ich habe meinen Vater gestern angerufen. Ich habe meinen Vater gestern angerufen. Czyli zadzwoniłem do mojego taty wczoraj, czy wczoraj zadzwoniłem do mojego taty. Wczoraj przywołałem mojego tatę do telefonu.
I czasownik telefonieren, telefonieren mit. I tutaj właśnie już chodzi mniej o tą czynność wybierania numeru i przywoływania kogoś do telefonu. Tutaj chodzi właśnie więcej o samo rozmawianie przez telefon. Dlatego zawsze tutaj to występuje z tym mit, czyli z kimś, telefonować z kimś, rozmawiać z kimś przez telefon. Jeżeli mówię, że ich habe telefoniert, to mam na myśli, że już rozmawiałem z tą osobą. Jeżeli użyję czasownika anrufen, może być, że po prostu próbowałem się połączyć z kimś, ale ta osoba nie odebrała i nie rozmawialiśmy. Ich telefoniere mit meinem Vater morgen. Jutro będę rozmawiał przez telefon z moim tatą. Mit łączy się z datywem, dlatego mit meinem Vater. I czas przeszły. Ich habe gestern mit meinem Vater telefoniert. Czyli rozmawiałem wczoraj z moim tatą. I teraz część komunikacyjna, najważniejsza. Najpierw posłuchaj moich propozycji, a potem możesz powtarzać oraz uzupełniać luki własnymi odpowiedziami. Hast du diese Woche mit deinem Vater telefoniert? Ja, ich habe mit ihm telefoniert. Nein, ich habe mit ihm noch nicht telefoniert. Jeszcze raz. Hast du diese Woche mit deiner Schwester telefoniert? Ja, ich habe mit ihr telefoniert. Nein, ich habe mit ihr noch nicht telefoniert. Czyli rozmawiałeś już w tym tygodniu z twoim tatą? Tak, ja z nim rozmawiałem. Nie, jeszcze z nim nie rozmawiałem. I drugie zdanie było, rozmawiałeś już z twoją siostrą w tym tygodniu, czy telefonowałeś już z twoją siostrą w tym tygodniu? Tak, ja z nią telefonowałem. Nie, ja z nią nie telefonowałem. Czyli jeżeli uzupełniacie niebieską część, to są formy męskie, to musicie w odpowiedzi właśnie użyć tej niebieskiej części ihm, czyli z nim. Jeżeli uzupełniacie czerwone słowa, to są żeńskie czy damskie, to wtedy musicie użyć czerwonej odpowiedzi, bo to oznacza z nią. I kolejny dialog. Mit wem telefonierst du oft? Z kim często telefonujesz? Ich telefoniere mit meinem Opa sehr oft. Czyli ja telefonuję z moim dziadkiem bardzo często. Tutaj oczywiście znowu można użyć tych niebieskich i czerwonych części. Zamieniłem tylko dein na mein, ponieważ jest to bardziej naturalne, że ja zazwyczaj rozmawiam z moim dziadkiem, z moją mamą i tak dalej.
Hast du schon das neue Rezept ausprobiert? Wypróbowałeś, wypróbowałaś już nowy przepis? Nein, das habe ich noch nicht ausprobiert. Nie, jeszcze tego nie wypróbowałem, nie wypróbowałam. Ja, das habe ich schon ausprobiert. Tak, już to wypróbowałem, już to wypróbowałam. I te zielone części, das neue Telefon, nowy telefon, w sensie jako sprzęt, den neuen Smartphone, nowy smartfon. Tutaj w tym słowie smartfon widzę, że jeszcze brakuje e na końcu, też się wkradł mały błąd. I teraz powtarzajcie za mną, a luki możecie uzupełnić albo tymi właśnie moimi propozycjami, albo jeszcze innymi odpowiedziami, które macie w głowie. Hast du diese Woche mit telefoniert? Ja, ich habe mit ihm telefoniert. Ja, ich habe mit ihr telefoniert. Nein, ich habe mit ihm noch nicht telefoniert. Nein, ich habe mit ihr noch nicht telefoniert. Mit wem telefonierst du oft? Ich telefoniere mit sehr oft. Hast du schon ausprobiert? Nein, das habe ich noch nicht ausprobiert. Ja, das habe ich schon ausprobiert. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą lekcję, za razem spędzony czas przy nauce języka niemieckiego. Jeżeli macie jakieś uwagi, napiszcie w komentarzu. Bardzo się cieszę na Wasze komentarze. Podnieście łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał, był dla Was przydatny. I do następnej lekcji.